Cześć wam wszystkim, witam was w pierwszym piwnym let's playu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą serię, e, zasady są dosyć proste. Siadamy sobie z browarkiem, wy sobie otwieracie browarka, ja sobie otwieram browarka i ciśniemy. E, w tym przypadku w Wiedźmina trzy, dlatego że już jakiś czas się z tą grą męczę. Dzisiaj ze mną gości piwko e, E B. Także dobra, odpieczętowane. I teraz tak. Um, ostatnio lubię E B, generalnie w ogóle um, ja nie miałem okazji wcześniej pić tego piwa, gdy było ono jeszcze u nas um, dostępne wcześniej, zanim wróciło, ale no po prostu po prostu ludzie mówią, że, że, że się poprawiło, więc skoro się poprawiło, no to, no to po prostu no to musi być dobre, bo nie wraca coś drugi raz, jeżeli było kiepskie. Dobra. Słuchajcie, browarek otworzony. Sprawa jest prosta. Dzisiaj będziemy robili sobie zbroję gryfa. Nie gryfa, sorry, niedźwiedzia. Z racji tego, że tutaj nie chcę nic spoilerować, bo może ktoś tam sobie w tą grę gra. Ja się rozeznałem w internecie, wiem mniej więcej, gdzie taką zbroję można znaleźć. A ta pogoda mi się nie podoba, więc sobie przemedytujemy gdzieś, gdzie będzie dwadzieścia cztery godziny sobie około przemedytujemy i zobaczymy. Zbroja niedźwiedzia to jest zbroja, która jest naj, najtwardsza, naj, najwięcej pancerza oferuje sama z siebie, ale też ogranicza nas, jeżeli chodzi o używanie znaków, czy też jeżeli chodzi o naszą regenerację wytrzymałości. Dobra, słuchajcie, z tego co dobrze pamiętam, albo i źle, to zbroja się znajduje gdzieś tutaj, znaczy schematy do niej. To jak będzie wyglądało zdobywanie przez nas jej, no to też jest inna szkoła jazdy, dlatego że tutaj, tak jak widzicie, na przykład miałem pancerz gryfa, którego nie skończyłem, jeszcze mógł być jeden element, znaczy dwa właściwie elementy pancerza, dwa, dwie możliwości rozbudowy, ale nie chciało mi się zbierać składników. Więc tak, ja z tego pancerza nie korzystam, bo wygląda w nim jak grubas. Ja oczywiście wiem, że to jest zbroja, która jest tak uwypuklona, dlatego na jakiś czas korzystam sobie z tego pancerza kawalerii. Jest całkiem niezły, jeżeli chodzi o statystyki, może nie najlepszy, ale nie jestem też jakimś strasznym tryhardo, tryhardującym graczem, jeżeli chodzi o to. Dobra, spróbujemy się tam jakoś logicznie dostać, żeby tego nie, za długo nie przeciągać. Tu z tego co widzę jest góra, więc nie dojedziemy. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Słuchajcie, Wiedźmin trzy to jest... Znaczy w ogóle chciałem pogadać na temat update'ów. Nie update'ów, tylko upgrade'ów. Jakim ja jestem kretynem. Nie upgrade'ów, Boże. Tych. Na co ludzie narzekali? Poczekajcie, złapię łyka piwa.
Na co? A, downgrade. Downgrade graficzny całej gry. Słuchajcie, no w, trzeba być kretynem, jeżeli się sądzi, że gra, która jest w fazie promocyjnej, będzie wyglądała tak samo w fazie końcowej. Przecież gra, którą nam prezentowali Redzi, była niemożliwa do odpalenia na większości konfiguracji, więc ludzie, którzy się rzucają... Oho, coś tu mamy. Mamy zdziczałego skalnego trolla. A może to będzie okazja, żeby sobie trochę powalczyć. Dobra, próbujemy w takim razie. Spróbuję cię najpierw podpalić, zobaczymy, czy to coś ci zrobi. Słuchajcie, jeżeli chodzi o poziom trudności, na jakim gram, ja się nie lubię męczyć, ja sobie gram na tym średnim poziomie trudności, znaczy średnim, tu jest miecz i opowieść, z tego co pamiętam. I jeżeli chodzi o ten poziom trudności, to jest on w zupełności dla mnie zadowalający, dlatego że ja też nie lubię się za bardzo... O, misklik teraz. Nie lubię się za, nie lubię się męczyć, jeżeli chodzi o przechodzenie gry, a to też nie o to chodzi. A też ten poziom, który, który w tym momencie mam ustawiony, jest dosyć w porządku. Powoduje też jakieś większe wyzwania przy jakichś konkretniejszych przeciwnikach. Akurat tutaj trolla rozwalę szybko z racji tego, że zwróćcie uwagę, że on ma szesnasty poziom, ja mam dwudziesty ósmy. Jaki by nie był ten dwudziesty ósmy, to jednak o, skóra trolla, szkoda, że nie skóra potwora, no jej mi brakuje troszeczkę do rozbudowy zbroi. Dobra, nieważne. Z tego co widzimy, tu mamy coś, czy to jest bazyliszek, czy nie wiem, co to jest za potwór. Trzeba skoczyć, o! Dobra. Więc tak. Ee... Chociaż nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem idąc tędy. Właściwie to ja się tam jeszcze nie próbowałem dostać. Może się zaraz okaże. Z tego co widzę, jest tutaj jakaś droga. I chyba nawet dobrze poszliśmy, słuchajcie. Ja chcę zdobyć tą zbroję. Chcę zdobyć tą zbroję, bo jest bardzo ciekawa. To harpia jest. Wolałbym, żeby nie zrzuciła nas z tej skarpy. Dobra. Widzę, że nie wskoczymy tutaj, jeżeli ja, się, ja jej nie pokonam. O kurde, dobra. Uff, teraz to był fart. Czysty, słuchajcie. Dobra, nie wiem, nie za bardzo, słuchajcie, wiem jak z nimi tu walczyć, na dobrą sprawę. Dobra, jednej nie ma. To syrena, tak jak, tak jak myślałem. Syreny w tej grze są wyjątkowo różniące się od y, klasycznego wizerunku syren. Kurde, jak jestem w kombacie, nie mogę wejść dalej, nie? I to jest denerwujące dosyć. Dobra. Może jak spłoniesz, to ci się otworzą trochę horyzonty. A, jeszcze raz. Jak się nie da inaczej, to cię po prostu zastrzelę z tej kuszy. O, zbugowała się. Macie przykład na to, że po ostatnim patchu strasznie ta gra jest zbugowana. Dobra, leży.
Spróbujemy w takim razie... O, poczekajcie, bo ja tu cały czas na skórę potwora, krew, kość, mózg. To nie do końca o to chodzi. No dobra. Gdzieś tu mniej więcej już jestem na dobrej drodze, z tego co pamiętam, bo oglądałem sobie, słuchajcie, na YouTubie, gdzie tą zbroję można znaleźć, bo nie będę się bawił, umówmy się, no nikomu się nie chce bawić. <clears throat> Dobra. Tutaj, tędy. O, zaraz, zaraz, stop. Czy ja idę dobrze? Nie chciałbym sobie tego zjebać. Dobrze chyba idę. Ciach. Dobrze jest. Biegnijmy zatem tędy. Kolejna przeszkoda do pokonania. O! Tak jest, dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Obserwujcie, bo wy też możecie z tego skorzystać. Prawdopodobnie to będzie tutaj, a ja sobie jeszcze zobaczę, czy z tych beczek nie wyniosę czegoś konkretnego. Teraz pytanko, gdzie to było? Chyba na dole. Zobaczymy tu na dół na początku. Dobra. Pójdziemy tędy. Słuchajcie, zbroja niedźwiedzia jest chyba jedną, tak jak mówiłem, jest najcięższą zbroją i też ma te możliwości update'u swoje. I te możliwości update'u są fajne, bo przede wszystkim ze względu na wygląd tej zbroi jest warte uwagi, bo żadna inna zbroja, jeżeli chodzi o wiedźmińskie po prostu. Oho. La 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 zaira, la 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 zaira, jak z trailera. Chodź tu. A mnie wydymała. Dobra. Padła się jak szmata. Za mały level. Dobra, mm, tu sp- sprawdźmy. Drewno. Spodnie kawalerzysty. Nie, to nie jest to. <clears throat> Tu jest dźwignia. Coś się zmieniło? Czy coś się otworzy? O kurwa. Słuchajcie, zrobiłem coś niesamowitego. Eee. To się mogło zdarzyć tylko mi. Dobra, na szczęście sobie damy radę szybko, bo one są levelem całkowicie... To są całkowite leszcze dla mnie. Dobra, słuchajcie. Zeskoczyłem. O co mi to da? Tak to się kończą poszukiwania Geraltem właśnie jakichś kurde rzeczy, których nie powinienem. A tu jest strasznie, bez kitu, naprawdę, aż pociągnął łyka browarka. O, Jezu, jakie dobre. Dobra, jesteśmy na dobrej drodze, tędy się wychodzi, tamte schody się zawaliły.
Jeżeli chodzi o wyjście, więc musieliśmy znaleźć drogę alternatywną. Przeskocz, przeskocz, dziękuję. Dobra, jesteśmy na miejscu, z tego co widzę, już poznaję miejsce. Tutaj mamy zbroję gryfa. No kurwa, zbroję, zbroję niedźwiedzia. Tak jest, niedźwiedź, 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 niedźwiedź. Dobra, niech będzie. I teraz tak, słuchajcie. Wszystko fajnie. Yy, I patrzymy, jak to wygląda. <clears throat> Oczywiście to trzeba skraftować. Ci, którzy myśleli, że yy, ja od razu się w to ubiorę, yy, no to się pomylili. Ale patrzymy przede wszystkim na kurtkę. Wyśmienita, wyśmienita zbroja, ulepszona zbroja gryfa. Czy mi się wydaje, czy ja nie mam koszuli? No błagam. Kurwa. Słuchajcie, sprzedałem koszulę. Ktoś ma pomysł? Wiecie, jak zrobimy? Dobra, słuchajcie. Jeżeli o to chodzi, to sprawa jest za nami. Tylko teraz pytanie, jak yy, dosyć uparci są. Teraz musimy... <clears throat> Może mi się to uda skraftować, jeżeli zrobię koszulę. Jeżeli nie zrobię koszuli, to nam się nie uda tego skraftować dzisiaj. Chociaż bardzo bym chciał, wierzcie mi. O, dobra, tędy... A nie, dobra, wyjdziemy tędy. Dobra, to sobie... Poczekajcie, a nie, zresztą nie wyjdziemy już, nie ma jak. Więc trzeba próbować wyjść tędy. A tu jest dźwignia. Tak jest. Dobra. <clears throat> No użyj. Mamy dźwignię, mamy kratę, możemy stąd śmiało wypierdalać. Teraz by się przydało znaleźć ten... Ten, słuchajcie... To takie gówno, ten taki drogowskaz, o. I ten drogowskaz pozwoli mi wrócić zu Hause. O kurwa. Jezu, czy to widzieliście? Boże, trzeba zapisać grę. Jestem jakimś kretynem, że ja tu skoczyłem, no ale może nawet wyszło na dobre. Dobra. Chociaż cholera wie, gdzie się teraz znalazłem tak naprawdę. Aha, dobra. Sprawdźmy, gdzie my jesteśmy po prostu. A to już sobie przyjdziemy normalnie do wioski. Koń? Aha, koń się zrespił gdzieś. O dobra, teraz jest za mną. Słuchajcie, jak na początku gry ubiłem tego gryfa, tak do tej pory ten jego łeb taszczę ze sobą. Na dobrą sprawę to nie mam zielonego pojęcia, czy, czy coś z tym można zrobić. Może wy się ze mną podzielicie.
Na co się gapi?
Dobra, słuchajcie. Jesteśmy przy tym, przy, przy, o tu. A poczekajcie, a może tu jest kowal, nie? Tu coś widzę. O, jest kowal.
Słyszysz ten dźwięk? Znaczy trzeba...
To was po...
Nie trzeba.
Nie będziemy się na razie z nim rozwodzić na ten temat.
Chciałbym, żebyś...
Chodzi o to, żebym rozbierz na części. O, dokładnie o to chodziło. Ty no widzicie i nie mogę kupić yy, koszuli. O kurwa! Mogę sobie to z ten. Mam w końcu skórę potwora, której szukałem, nie? Rozbierzemy sobie to na części. I zrobimy sobie... A, u niego nie mogę zrobić zbroi, bo to jest... Ale nieważne. Chodzi o to, że słuchajcie, że potrzebowałem skóry potwora do innej zbroi, ale z tego co widzę opierdoliłem y, moją koszulkę temu. Komuś tam. I teraz nie mogę jej znaleźć. Dobra, słuchajcie.
Pokaż. Bywaj.
Wiecie jak zrobimy? Zrobimy tak, że sobie tutaj pójdziemy do tego. Do... Nie tak. Do Novigradu. W Novigradzie mam bardzo zaufanego kowala na rynku.
Król Dzikiego Gonu przebywał na pokładzie Naglfara, ogromnego okrętu, zdolnego podróżować między światami. Zgodnie z radą Gelsa, Wiedźmin ruszył na wyprawę po słoneczny kamień, artefakt potrzebny do ściągnięcia Eredina w pułapkę.
O, jak dobrze. Dobra, jesteśmy w Novigradzie. Taka szybka podróż. Out of fabuła. Ale my potrzebujemy bluzki. Bluzki wiedźmińskiej, którą opierdoliłem. Całkowicie niechcący. Jak się teraz okazuje. Jest, dziękuję. Dobra. To nam jest potrzebne. I teraz patrzcie, co się dzieje. Rzemiosło. My musimy sobie zrobić to. Jeb, dziękuję bardzo. Nareszcie się... I możemy sobie jeszcze pierdolnąć to. Dobra, i słuchajcie teraz tak. Wy będziecie świadkami tego, co tu się dzieje. Ym, tylko sprzedamy sobie jeszcze coś temu, temu wieśniakowi. Bo mi niepotrzebny jest na przykład ten miecz. Mimo że on jest bardzo fajny, ale ja go nie potrzebuję, bo ja mam lepsze. Tego nie opieprzymy. Tu możemy opierdolić, to możemy opierdolić. Dobra, jesteśmy trochę na zero.
Dobra. Po pierwsze, bywaj. Yy, mamy przeciążenie. Nieważne, dobra. Z tym przeciążeniem sobie poradzimy. Teraz tak, wejdziemy sobie tu na rynek. To będzie koniec odcinka, od razu was ostrzegam. Mamy tak, mamy sobie tego Geralta. No Jezu, musimy coś wyrzucić. Nie ma, nie ma lipy, musimy coś wyrzucić. Coś, co nam zabiera dwa kilo jeszcze. Co nam zabiera dwa kilo? No ta kurteczka. To możemy ją w sumie sprzedać, bo ona... Szkoda ją wyrzucić, jak ją można opierdolić, nie? Ta kurteczka jest bardzo fajna, to jest pierwsza kurtka, którą mamy w grze do tego. Do tego najładniej wygląda, ale tak naprawdę
Pokaż mi swoje towary.
nie jest tego warta, żeby jej trzymać. Dobra, pożegnaliśmy się z kurtką. Bywaj. Bywaj kurtko, bywaj kowalu. I teraz tak, słuchajcie. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o... Tak się złożyło akurat, że miałem wszystkie składniki, żeby to wykraftować, ale to mogło wyglądać różnie. Teraz dobra, czekajcie. O, tak mamy idealny widok na Geralta. Mamy, dobra. Teraz tak. Tak wyglądała zbroja średnia, zbroja gryfa, która zwiększała moje znaki. No i tak jak samo, sama nazwa wskazuje, jest zbroją średnią. Pancerz średni, kosztuje dwa tysiące, za dwa tysiące można ją sprzedać. I wyglądam tak. No nie podoba mi się ten tutaj, ten brzuszek jego Geralta, mimo że zbroja jest generalnie bardzo fajna i to jest przedostatnie stadium tej zbroi. Jest wszystko fajnie, ale ja sobie skraftowałem to. I uważam, że to jest perfekcyjna zbroja, tym bardziej, że możemy coś tam do niej wrzucić, a możemy wrzucić sobie do niej Igni, bo ja na, z Igni najbardziej korzystam i z Quen. I to sobie zrobiliśmy w ten sposób i teraz wygląda Wiedźmin w ten sposób. Także to jest pierwsza, pierwsza faza tego, tej, tej zbroi. Jeszcze są trzy do wykonania, ale w następnym odcineczku może sobie porobimy następny. Także dziękuję wam, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i jebudu.